Siema! Witam was w pewnym vlogu, tak się to nazywa, można znajdziecie moją twarz, kto nie widział, to widzi. Więc tak, e, dzisiaj e, mam dla was kilka wiadomości, takie mini Q and A, ale to nie jest Q and A, tak to napis, tak to po prostu nazwę. Więc tak, e, pie, pierwsze chciałem wam powiedzieć, że moja niestety świnka o imieniu Bunia umarła, ale mam dobrą świadomość, że mam nową świnkę i chcę ją pokazać. E, chcę po prostu ją pokazać, nie? Chcę pokazać moje dwie świnki, które mam oczywiście. Oczywiście pokażę, więc e, poczekajcie chwilę. Ja muszę iść po te ciaty. Tym, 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 tym i są, patrzcie. Tu są moje świnki morskie. Wykupiłem, to są moje słodciutkie świnki morskie. Ta się nazywa e, Karmelek chyba. Karmelek, tak, to się Karmelek chyba nazywa. Jeszcze nie wiem, ale tak dokładnie, ale wiem, że to Karmelek, a tamta. A tamta, moi drodzy, to jest oczywiście nasza, nasz kwiatuszek. Tak ona się prezentuje. Postra-, pozdrawiam, e, e, te, pozdrawiam dziecko, które, które mi właśnie oddało te świnki. Bardzo pozdrawiam. Właśnie go. Pozdrawiam. Oczywiście. I tak, to są e, moje świnki morskie. Wiem, tak one się nazywają, mają trochę. Spokojnie, tutaj jeszcze będzie domek, tutaj jeszcze będzie e, podściółka i tak dalej. Jeszcze wszystko się ogarnie, to jest mój pierwszy dzień, o, kiedy mam te świnki, więc spokojnie, jeszcze, jeszcze im się da coś. Mają marchewki, jak sami tu one dostały, marcheweczki. Więc to właśnie marchewki jeszcze dostały. Więc to są właśnie, yy, tak po prostu dzisiaj wyglądają. Zobaczymy jutro, jutro idę do szkoły i po szkole wam jeszcze nagram drugi odcinek, yy, drugi, po prostu drugi vlog, yy, gdzie zobaczycie drugi dzień z moimi świnkami morskimi. Tak one się prezentują. To są chyba kawie domowe, nie jestem pewien, ale chyba tak. Mają karmę, więc jest dobrze. Więc no, w aucie ten, jak kupiliśmy jedna miska się połamała, więc e, w mojego domu wziąłem e, właśnie taką bielutką. Idealnie pasuje to właśnie tej białej. Więc no tak po prostu bardzo pasuje, nie? Więc no, nie mam nic, nic e, dalej do powiedzenia. Jak coś, to nie mówcie o tym krześle, co stoi na środku korytarza. E, nie mówcie, po prostu chciałem oglądać moje świnie. Moje świniaczki kochane, tak. Takie słodziutkie tutaj sobie chodzą. Tak w ogóle to zostawcie lajka, co? Oraz subskrybujcie, macie go o tam na dole.
O tam, o tam na dole, teraz tam pokazuję. O tam na dole macie gdzieś tam subskrypcję. Naciśnijcie ją. Oczywiście z dzwoneczkiem. To wtedy będzie, będę po prostu zadowolony. Zostawcie to dla tych świnek, proszę. One wymagają, one mają za, ma, za mało łapek pod tym filmem. Musicie zostawić więcej. Dla naszych świnek, a może się pojawi... Hmm, poczekajcie. Wiem, trzydzieści łapek, bo widzę, że już to pijacie pod tymi tutorialami. To trzydzieści łapek i robimy na drugą część, drugi dzień, jak e, się trzymają te świnki, nie? I jak, jak jest teraz u nich, czy żyją, nie żyją, ale zapewne jeszcze będą żyć. E, czy no. Bo one będą chyba sześć, sześć lat, a nie siedem, bo jak, kupi, bo jak je kupiłem, to one mają pół, pół roku. Pół roku mają, tak. No mają pół roku, więc yy, trochę tak sześć lat dożyją, nie? W sensie, bo mają już pół roku, więc będę mieć e, mniej lat. Właśnie te świnki morskie, ale mam nadzieję, że będą, e, będzie im dobrze u nas. Jeszcze tutaj kupimy jakiś domek, bo na razie mamy taki czerwony, ale jak się damy, jak się da jeden taki czerwony, to będą się wpychać, więc niech, więc tego czerwonego, e, o tam co jest, e, odrzucamy ten pomysł, nie chcemy tego czerwonego, to już mi się plącze język. E, nie, nie, po prostu nie będzie tego czerwonego i kupujemy e, taki na dwie osoby, na dwie świnki. Więc to wszystko, co mogę e, zrobić. Nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji. Okej. I no, to jest e, koniec. Tak się na razie trzymają, żyją. To na szczęście. E, będą jeszcze żyć. To jest sześć lat zapewne, kilka jeszcze miesięcy, bo no jak mówię, mają już pół roku. E, w sumie nie pół roku, poczekaj, ile mają? A ja, ja chyba, no pół roku, pół roku mają. Więc no są fajne. Mi się podobają. Ja jestem fanem, fanem świnek morskich. Ja jestem świnka morska team. Eee, psy też lubię, bo mam takiego pieska. Eee, pokażę wam. No nie znalazłem pieska, więc no. Chyba jest na dworze, tam się bawi. Więc no to jest ten e, koniec tego vloga, czy tam filmu, jak zwał, tak zwał. E, tak się trzymają. Jutro jeszcze może to rzucimy jakiś domek, jeszcze nie wiem. Ale no. No to bajo. Pamiętajcie, świnki morskie są koks i zostawcie subika i lajka. Nie zapomnijcie o tym.